Ptaków łowczych.
Witam serdecznie, dzień dobry, dzień dobry, niedziela piękna, niedziela piękna, słoneczna, złota niedziela w złotej jesieni, ale niestety zimna.
Bezpieczeństwo podczas waszych wędrówek, chociażby podczas grzybowa- grzybobrania. Także zapraszam tu Państwa, można zobaczyć, jaki, jakim sprzętem dysponują i co się z tym sprzętem dzieje w trakcie pracy.
Witam serdecznie, Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. <clears throat> Witam na Jasielskim Rynku, gdzie odbywa się jedna z największych imprez na Podkarpaciu, Hubertus Okręgowy dwa tysiące dwadzieścia pięć w Jaśle.
Proszę Państwa, nawet widzę tutaj dron. Czy ten dron jest często, drogi Panowie, używany podczas służby?
Same atrakcje zielono, klimat leśny, bogaty, leśny.
Jest często używany, szczególnie wieczorami podczas
Można również oglądać. Podchodzimy do, do nadleśnictwa Kołaczyce, która, które również prezentuje stoisko.
Można wtedy właśnie zobaczyć ciepłe obiekty nad lesie.
Mamy, co mi się najbardziej spodobało, piękne motocykle, motokrosy Straży Leśnej.
Proszę Państwa, zapraszam Was tutaj jak najbliżej, dlatego że no, wiele, wiele ciekawych tematów, na wiele ciekawych tematów można z Panami porozmawiać, czy na przykład można wjeżdżać do tego lasu na grzyby, czy też nie, jak to wygląda w przypadku szlabanów, zakazów wjazdu, dlaczego, jeżeli nie można, to dlaczego.
Służą do jazdy w górkach, akurat w lesie, po serpentynach. To dobrze się sprawdzają. To nie są motory, żeby szaleć po ulicach, tak jak młodzież widzę, co szaleje. Tylko to są motory specjalne do takich terenów górskich, no takich po lasach.
No i widzę też tutaj takie specjalne urządzenie, które służy do ratowania życia, więc Straż Leśna, proszę Państwa, to naprawdę jednostka, która jest niezbędna w lasach państwowych, bardzo ważna.
Sprawdzają się idealnie na każdą okazję, no i w każdych warunkach. Motory są dosyć szybkie, to trzeba uważać, jak się na nich jeździ, bo one są szybkie, zrywne i skoczne. <clears throat> Straż Leśna prezentuje również swego rodzaju też takie drony, nie drony, yy, takie puzzle, układanki, nie układanki, także można przyjść, zobaczyć do, nadle-, do nadleśnictwa w Kołaczycach.
Zapraszam, zachęcam tutaj do rozmowy z panami nadleśnicy.
Tutaj mamy Sokolniki dwa, P, P Z E U Z O, Krosno, Komisja Promocji Łowiectwa. Można również zobaczyć takie w piaskownicy. Pa-, pan prezentuje, jak wykonać też różnego rodzaju takie ozdoby. Tutaj, tutaj proszę Państwa, również Polski Związek Łowiectwa, Zarząd Okręgowy Krosno prezentuje, proszę Państwa, różne takie gry i zabawy, animacje. Proszę Państwa, również takie z lisa, futra, nie futra, borsuki, takie, nie, to nie jest borsuk, żubr,
Proszę Państwa, zachęcam także do odwiedzenia Związku Kynologicznego w Polsce, oddział w Krośnie.
jak to woli. Mamy takiego lisa, proszę Państwa, choinki.
Państwo, który, którzy znajdują się tutaj na stoisku, prezentują różne rasy psów.
Tą samą wystawę można również zobaczyć w Muzeum Regionalnym w Jaśle.
Proszę powiedzieć, co to jest za rasa i do czego jest wykorzystywana.
Podobną. Rogi takie.
Przepraszam bardzo, ale pies psa, ja tu nie chcę.
Kropka. Tu oczywiście prezentowane wszystko jest przez Polski Związek Łowiecki, Zarząd Okręgowy w Krośnie, Klub Kolekcjonera Kultury i Łowieckiej, oddziału Rzeszów również różnego rodzaju takie wystawy na ścianie, takie
To są to foksteriery krótkowłose. Foxteriery to foxterier, czyli po angielsku pies do pracy na lisy, Fox Terrier, to wiecie, jak to tak wygląda.
No i foksteriery służą do polowania po prostu na lisy.
Zwierzęta różnego rodzaju, są również takie ładne psy.
No, jest to stara rasa angielska, y, która była używana akurat te psy, foksteriery krótkowłosie były używane do polowania na lisy par sort.
Można <clears throat> zobaczyć pokazy psów. Również ciekawe książki, kultura łowiecka, poczytać, pooglądać obrazki, ciekawych rzeczy się dowiedzieć.
Yy, biegały przy foxhoundach. Foxhoundy, wiadomo, szybsze biegły za, za lisami po tropie.
Jeżeli się tym interesujecie, to naprawdę bardzo warto. Także tutaj również mamy Związek Kynologiczny w Polsce, oddział w Krośnie, również zwierzęce pamiątki, naszyjniki, nie naszyjniki.
Foxteriery albo trzymano w kurbakach po bokach, albo, albo po prostu biegły za tymi, po, biegły za tymi foxhoundami. A
Również mamy tutaj kilka też takich ładnych <clears throat> białych <clears throat> psów.
Pan bardzo dużo opowiedział. Oczywiście pan zaprasza Państwa na pokaz, który będzie już niebawem na naszej scenie, tuż po uroczystościach oficjalnych otwierania wjeżdża pan Szymon Konieczny.
Również tutaj są kolorowanki, można nabyć, dowiedzieć się ciekawych rzeczy, również też takiego psa można zobaczyć. A ja uciekam dalej, bo się naprawdę będzie bardzo dużo dzisiaj działo.
Mam nadzieję, że zaprosiła Państwa do tego, pozostać z nami jak najdłużej, wziąć udział w naszym wydarzeniu.
Impreza jest, przypominam, od godziny dwunastej do godziny osiemnastej na Jasielskim Rynku, a oprócz dzisiejszych wydarzeń w Jaśle na Jasielskim Rynku Hubertusa Okręgowego, no jest również od godziny piętnastej przy farze piknik parafialny przy Jasielskiej Farze, a w okolicach biesiada binarowej.
Jeden, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Jeden, dwa, trzy. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek. Raz, dwa, trzy, super.
Także nie wszędzie obrobię, dlatego dzisiaj zostałem w Jaśle, żeby, żeby po prostu ponagrywać.
Zapraszam Państwa tymczasem do gry.
Także widzimy się teraz na Hubertusie Okręgowym na Jasielskim Rynku i za chwileczkę o godzinie piętnastej przy Jasielskiej Farze na pikniku przy Jasielskiej Farze.
Która polega na tym, że odpowiadamy na pytania, zdobywamy nagrody. Kto pierwszy, ten lepszy. W międzyczasie, proszę Państwa, będzie rozgrywany pierwszy na plackach drewna o nazwie, wdzięcznej nazwie Bad Góry.
No i z powrotem tutaj na Hubertusie Okręgowym. Także dzieje się, sezon już się, proszę Państwa, kończy.
Interpretacja tego tematu oczywiście jest dowolna.
Także jak widać, ludzi przybywa na Jasielski Rynek w niedzielne południe, bo mamy piętnaście po pierwszej.
Dowolna jest również technika do wygrania tej nagrody w kilku różnych kategoriach. Także zapraszam tutaj Państwa, będzie można sobie wybrać plastra drewna, wybrać farbę, techniki i rozpocząć zmagania w konkursie Plaster się Tymczasem mamy już kolejne owocki naszej wiedzy.
Także warto przyjść już za chwileczkę. Będzie szedł korowód Hubertusa na Jasielski Rynek. Także zaraz pokażemy. No i również pokażemy jeszcze resztę atrakcji. Czekamy na kolejne <clears throat> atrakcje.
Dzień dobry dziewczyny, witam Was bardzo serdecznie.
Drodzy ludziska, drodzy jaślanie, drodzy przyjaciele, drodzy koledzy.
Jak się nazywacie? Ania i Paulinka. Witam Was moje drogie.
Także, proszę Państwa, pogoda dopisuje i jest chłodno, ale, ale impreza będzie bardzo udana.
Pierwsze pytanie. Dla Ciebie, młoda Kaśka. Co jeleń nosi na głowie?
A za tydzień to już można powiedzieć koniec sezonu, bo tylko zostaną takie zawody.
Odpowiedź A. Rogi. Odpowiedź B. Poroże.
No i oczywiście za tydzień Stajni Huzar w Jaśle Hubertusa Okręgowego.
Doskonale, bardzo dobrze. Moja droga, teraz pytanie dla Ciebie.
Także zapraszam do oglądania.
Czy wiesz? Lizawka. Proszę Państwa, musimy przędzam parę wydarzeń będzie ślubowanie, a ja tymczasem z
Moi urocze pokazy, będzie tutaj na pewno wesoło i klimatycznie. Mam nadzieję, że będziecie Państwo z nami do późnych godzin popołudniowych.
Nadchodzi orkiestra! Wielkie otwarcie wydarzenia nastąpiło. Hubertus Okręgowy dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jak pięknie grają, warto przyjechać i posłuchać.
Szanowni Państwo, przywitajcie ich ogromnymi brawami. Okręgowy Hubertus dzisiaj w Jaśle dwudziestego ósmego września. Piękny dzień na jasielskim rynku i tak jak wspomniałem, temu pięknemu, barwnemu korowodowi przewodniczy orkiestra dęta działająca przy Gminnym Ośrodku Kultury w Jaśle. I oczywiście proszę zwrócić także uwagę, moi drodzy, na tą mnogość pocztów sztandarowych poszczególnych związków łowieckich. Jest ich dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo dużo tutaj z nami w Jaśle.
Szanowni Państwo, korowód Hubertusa już przybył na jasielski rynek i już za moment nastąpi oficjalna część, czyli uroczyste otwarcie uroczystości Hubertusa Okręgowego na jasielskim <clears throat> rynku. W pięknych kolorach przybyli z różnych miast, nie tylko z Jasła, ale są również z Sanoka. Tutaj pięknie orkiestra gra, będą przemówienia, będą odznaczenia, będą koncerty. No i można podziwiać różnego rodzaju stoiska, do których za chwileczkę przejdę, proszę Państwa. No i dzisiaj działamy na Jasielskim Rynku, no i przy Jasielskiej Farze. Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Dzieje się na Jasielskim Rynku, ludzi jest coraz więcej, będzie coraz więcej. Oczywiście korowód przyszedł z kościoła farnego, gdzie od godziny piętnastej będzie piknik parafialny w Jasielskiej Farze. Także rozpoczynamy Hubertusa Okręgowego dwa tysiące dwadzieścia pięć w Jaśle i będzie relacja i fotorelacja na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Będę miał co podsumować ten sezon wydarzeń, imprez bardzo bogaty, bardzo udany, pełen wydarzeń, proszę Państwa. Ale będziemy jeszcze monitorować, bo jeszcze na jesień Mogą być jeszcze jakieś plenerowe imprezy, może nie taka duża skala jak teraz, ale na pewno coś jeszcze będzie, ale jak na koniec sezonu widać, miasto dopisuje, proszę Państwa, na jasielskim rynku.
Sygnalistów proszę o odegranie sygnału biurka myśliwych oraz sygnału powitanie.
Widzimy się pod sceną.
Na Hubertusie Okręgowym odbywającym się, aby właśnie uczcić to piękne święto. Zebraliśmy się tutaj, moi drodzy, aby nie patronowi myśliwych, leśników i jeźdźców, ale tradycji, do natury oraz do wartości, jakie niesie łowiectwo. Hubertus to czas wspólnoty, radości i dumy z tego, że możemy przekazywać kolejnym pokoleniom te piękne dziedzictwo kulturowe, ale także przyrodnicze, które od wieków, moi drodzy, wpisane jest w naszą narodową tożsamość. To wydarzenie ma także wymiar integracyjny, także y, dzisiaj witamy także mieszkańców miasta Jasła, nie tylko zaproszonych gości, którzy właśnie przybyli tutaj, aby łączyć się ze środowiskiem myśliwych, leśników, jeźdźców, a także wszystkich tych, którzy czują więź z naturą.
Widziałem, próbowałem.
Skutecznie dbać o otaczającą nas przyrodę.
To nie jest motor spalinowy, to jest motor elektryczny.
Dlatego z całego serca dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do organizacji dzisiejszego święta.
Widać wygląd, ma resory, jest bardzo wysoki, ale jak jeździ, to warto się przekonać.
Szczególne słowa wdzięczności kieruję do współorganizatora, burmistrza miasta Jasła pana Adama Kotrząba, wójta gminy Jasło pana Wojciecha Piękosia oraz wójt gminy Tarnowiec pani Agaty Augustyn.
Będziecie chcieli skoczyć do Państwa do Straży Leśnej Święto Huberta, patrona leśników. Święto Huberta. Na takim motorze można zobaczyć, jak wspominałem, są naprawdę bardzo fajne motorze.
Dziękuję za życzliwość, wsparcie i otwartość.
Ośmioosoby całą noc na tym motorze.
Dzięki właśnie tej współpracy mogliśmy stworzyć wydarzenie,
Ja uciekam dalej. HUBERTUSA OKRĘGOWEGO dwa tysiące dwudziestego piątego w Jaśle trwa na całego. Tutaj kolejne atrakcje, proszę Państwa, tutaj również takie. Co to za stoisko? Co to jest za stoisko? Elektrooptyka, co również można popatrzeć, każdy może. Tak. I również się dowiedzieć ciekawych rzeczy, można poczytać ciekawych takich. Twoje polowanie na najwyższym poziomie. Na Hubertusie Okręgowym dwa tysiące dwudziestego piątego w Jaśle święto świętego Huberta, patrona leśników. Tutaj również piękne rękodzieło zrobione różnego rodzaju i renifer, renifery, różnego takie krzyże składane, tutaj wszystko robione z, z drzewa, z drzewa, takich gałęzi, konarów leśnych.
Ja pani dyrektor widzę. Ja, ja cały czas kątem oka obserwuję.
Także można oglądnąć. Nabyć chyba też, nie? Także również tutaj mamy również historyczne stoisko. Piękne szable zrobione.
Tak jest. Także i również tutaj mamy rzeźby, tak, to jest święty Antoni.
To jest y, święty Hubert.
Hubert, święty Franciszek.
To jest
A to ja mam na drugie Franciszek, na pierwsze Szymon. Na razie dziękuję. Także, także można również nabyć te piękne dzieła. Tutaj Państwa są również też inne atrakcje, naszyjniki, nie naszyjniki. Jest również straż pożarna, która również pilnuje imprezy. No i można też oglądać straż pożarną. Tutaj, proszę Państwa, <clears throat> mamy leśne miody zdrowe. Mimo że już mamy jesień, to czas gryp i przeziębień, to tak jak wspominam, miód, cytryna, herbata pomagają <clears throat> na różnego rodzaju dolegliwości, przeziębienia, tutaj pasieka, złoto, roztocza, również takie miody do nabycia u prawdziwego pszczelarza, proszę Państwa. Także tutaj również mamy Pracuj Bezpiecznie, również tutaj ciekawe rzeczy, kurs oddziału regionalny w Rzeszów. Można się dowiedzieć ciekawe rzeczy, ładny renifer na Boże Narodzenie może być, bo to za miesiąc, tak. Lizaka oczywiście, a wezmę Coca-Colę. Także, no i dobrze. I taki kalendarz na nowy dwa tysiące dwudziesty szósty rok można również nabyć, mimo że jeszcze dwa miesiące do końca roku, ale warto się przygotować właśnie u K U S-u Oddziału Regionalnego w Rzeszowie.
Ale trzeba się przygotować na
Takie kalendarze na nowy dwa tysiące dwudziesty szósty rok, który miejmy nadzieję będzie jeszcze lepszy, bo ten był bardzo udany.
Tego sobie życzymy i panu, i nam.
Tak jest. Ale będziemy się jeszcze widzieć.
Mam taką nadzieję.
Także również mamy o jeże takie ozdobione, ładnie z szyszek zrobione. <clears throat> Tutaj również Podkarpacki Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Boguchwale. No i oczywiście czwartego, piątego października jesienna giełda ogrodnicza. To będzie impreza Bogu.
Tak, to można skorzystać, za, po prostu no, wybrać się tutaj jak w tym terminie czwarty, piąty październik. Naprawdę tam renomowane, że tak powiem, yy, renomowani producenci się tam wystawiają, że można kupić i nabyć materiał oryginalny.
Tak, no i będą atrakcje, wystawa. No i oczywiście wziąć udział w koncercie Gwiazdy Wieczoru Demeter.
Zapraszamy.
A dokładnie do Boguchwały.
Tak, zapraszamy.
Tak, w Boguchwale jesienna giełda ogrodnicza.
Tak jak zapraszamy.
Także jeżeli, jeżeli jesteście z Boguchwały, to warto przyjechać. No nawet z Jasła mogą przyjechać. Tutaj również można dołączyć do wojska, do żołnierzy. Tak jest. Również też takiego psa różnego rodzaju. To jest yy, rasa czał, czał. Tylko koloru białego.
Tutaj, <clears throat> proszę Państwa, orkiestra, zaproszeni goście spożywają posiłki. Koło gospodyń wiejskich, Trzcinica, Trzcini, Trzcini, Szanki. Witamy. Prozioki, proz, prozioki.
Bigosik na próbę już dajemy.
Tak, bigosik na próbę proszę mi dać.
Dzień dobry.
<clears throat> Także różnego rodzaju słodkości. Prozioki, tak jak mówię, prozioki w Skołyszej, święto prozioków w lipcu. No i również na każdej imprezie u kół gospodyń wiejskich Trzcini. I bez chleba proszę. Bez chlebka, bo nie mam ręki. Proszę trzymać, ja degustuję.
O, może, po, może po, pokarmić, Szymon.
On wiedzie przyjść, pan wiedzie.
Naprawdę bardzo dobre. Przepyszne.
To jest taka niska dziczyzna, wiesz?
No, ale bardzo dobre dla każdego leśniczego i drwala nawet.
Panie, a ten strecz może.
Bo głodny drwal to zły drwal. A najedzony to jest dobry drwal.
Załóż sobie szarfę. Przerobiły się w piątek. Tak?
Nie wiem, tyle co z państwem się widzieliśmy dwa dni temu.
No właśnie, no.
No.
No niestety, koło działa.
Na jednej, na jednej imprezie, teraz druga impreza.
Także można sobie pojeść
Koło działa.
A pewnie, że tak.
i nabyć różnego rodzaju smalce, niesmalce.
Ale to nie jest dziczyzna.
U kół gospodyń wiejskich trzcini, szanki. A ja, proszę Państwa, uciekam dalej, bo będzie się dużo działo na jasielskim rynku. I widzimy się o godzinie piętnastej, nawet po piętnastej przy Jasielskiej Farze na pikniku parafialnym. No i wracamy z powrotem <clears throat> na jasielski rynek. Kolejne atrakcje, pyszny chlebuś Boży, również dla leśniczych, żeby dobrze zjedli, mieli siłę pracy w lesie. Popcorn, słodycze, łoscypeczki prosto spod kola, chleb żytni, orkiszowy, ładnie pachnący chyba. Aż czuć. Słychać i czuć. Także również do nabycia. <clears throat> Ja uciekam dalej. Naprawdę jest bardzo dużo ludzi na jasielskim rynku. Bogu dziękować, święty Piotr zamówił pogodę dla leśników, bo to ich święto w Jaśle na jasielskim rynku. Hubertus Okręgowy. Tutaj również koło gospodyń wiejskich W Jareniówce prezentuje różnego rodzaju słodkości. I tutaj również, proszę Państwa, Gminny Ośrodek Kultury w Tarnowcu, gmina Tarnowiec. Oczywiście pierogi. Pamiętajcie, najlepsze pierogi pod słońcem. Kto tu mówi? Pozdrawia również.
Naprawdę super pierożki.
Tak, pierogi w Tarnowcu, przełom lipca, sierpnia, a bardziej w sierpniu zawsze przybywać do Tarnowca. Także, także Jareniówka już jest nagrana, no i pierogi do nabycia w gminie Tarnowiec.
Polecam, bo naprawdę są bardzo dobre pierożki.
Oczywiście nie tylko na festiwalu smaków regionalnych pierogi w Tarnowcu, co tam naprawdę warto się wybrać, bo się dużo dzieje, fajne koncerty, przepyszne pierogi, a również na każdym wydarzeniu plenerowym w sezonie letnim, wiosennym, no i jesiennym, tak jak teraz. Tutaj również mamy rodzaj, to są mięsa, nie? Mięsa, kabanosy, smalec dzika,
Dziękujemy bardzo.
K N Wil z Dębicy również
Bardzo proszę, mamy jeszcze dwie osoby. Zapraszam serdecznie panów.
różnego rodzaju
Czcigodni kapłani, drodzy posłowie, zaproszeni goście, drodzy leśnicy.
prezentuje gadżety, mięsa, nie mięsa, można poczytać.
Te piękne sztandary, którym dziś w tak wielkiej liczbie się zgromadzimy, są właśnie tym, o czym mówiliśmy niejednokrotnie.
Idziemy teraz dalej. No i będą kolejne atrakcje, które pokażemy, które będą się dziać <clears throat> na jasielskim rynku.
Są celem, który jest wyznaczony, ale są także pokazywaniem dążenia do tego celu, prawego dążenia i dążenia zgodnego z etyką, o której wiele było tu dzisiaj mowy.
Także dzień dobry. Także auto pod Podlasie również prezentuje stoiska.
Mam wrażenie, że troszkę pesymistyczny obraz rysuje się po tych poprzednich wypowiedziach, że jednak myślistwo nie jest y, może zawsze szanowane, ale pragnę zapewnić Państwa y, z własnego doświadczenia.
Tutaj zapytaj o akcesoriach trailera. No i pyszne zwierzęce mięso, co ładnie pachnie, również można nabyć. Jasiołka podkarpackie. Mistrzowie maslarskiego rzemiosła prezentują również pyszne mięso ze zwierzyny.
Y, w tym roku przed wakacjami, pierwszy dzień wakacji, w Uniwersytecie Rzeszowskim została napisana i obroniona praca licencjacka na temat właśnie literackiej rejestracji łowiectwa i myślistwa.
Przemówienia okolicznościowe, sztandary i różnego rodzaju atrakcje. Będą również koncerty.
Więc również cały czas to jest tematyka żywa i tematyka, która w jakiś sposób być może powróci do większych łask, tego szczególnie życzę.
Przypominamy, impreza Hubertusa Okręgowego w Jaśle od godziny dwunastej trwa i do godziny osiemnastej,
W imieniu posła Piotra Uruskiego, którego tutaj reprezentuję, ale również w imieniu europosłów Bogdana Rzońcy i Daniela Obajtka, chciałbym serdecznie jeszcze raz podziękować za zaproszenie i złożyć najlepsze życzenia.
która, który się zakończy. Hubertus Okręgowy zakończy się koncertem Gwiazdy Wieczoru, a dowiecie się Państwo dopiero wieczorem po południu, bo od godziny siedemnastej <clears throat> do godziny osiemnastej. Naprawdę warto się wybrać na jasielski rynek i miejmy nadzieję, że takie imprezy co roku będą organizowane w Jaśle, bo ten rok jest naprawdę bardzo udany, bardzo bogaty. Dużo wydarzeń dzieje się w Jaśle i nie tylko. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. <clears throat> Filmik będzie złączony, bo już za chwilę widzimy się przy kościele farnym w Jaśle. Proszę Państwa, na pikniku w Jasielskiej Farze, pikniku parafialnym. Kościół farny zaraz koło Urzędu Miasta Jasła mieści się po sąsiedzku, można powiedzieć, z rynku, po sąsiedzku. Także i również pokażemy jeszcze się na Jasielskim Rynku, na Hubertusie Okręgowym. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. To będzie bardzo udana niedziela.
Myśliwi oraz drogie Diany. W imieniu pani powiedziała między symboliki żywym.
Już po pikniku przy Jasielskiej Farze, znowu jestem na Jasielskim Rynku, na scenie
Kolejny sygnał dla sarny.
pokaz sygnalistów leśnych. Hubertusa Okręgowego w Jaśle <clears throat> trwa na całego, a od godziny siedemnastej do godziny osiemnastej będzie koncert Gwiazdy Wieczoru zespołu Bieszczadzki Bard. Dzieje się w Jaśle stoiska łowieckie, stoiska kół gospodyń wiejskich, stoiska gastronomiczne, pokaz straży pożarnej. Dzieje się w Jaśle, pogoda dopisuje,
Kolejny dla lisa.
ludzi przybywa, nie tylko w Jaśle. Jednego dnia w niedzielę imprezy, jak wspominałem, ale również w Binarowej biesiada przy kościele farnym, piknik parafialny, no i Hubertusa Okręgowego na Jasielskim Rynku. Także również jak jesteście Państwo spacerkiem dzisiaj na Jasielskim Rynku na Hubertusie Okręgowym, to można również wstąpić pod kościół farny. Tam jest piknik rodziny, co również czeka mnóstwo atrakcji, gry i zabawy.
Oczywiście jakbym mógł zapomnieć o takim bardzo, bardzo ważnym sygnale, który jest powszechny na każdym polowaniu i na który każdy myśliwy niezwłocznie czeka.
No i również kiełbaski z grilla i pyszne ciasta, ale również też można przyjść tutaj, wrócić, bo to jest niedaleko po sąsiedzku.
Jest to na posiłek.
Także czekamy na koncert zespołu Bieszczadzki Bard, który wystąpi na zakończenie tegorocznego Hubertusa Okręgowego dwa tysiące dwudziestego piątego w Jaśle. Ale póki co teraz warto posłuchać hejnalistów leśnych.
Drodzy ludziska, drodzy Państwo, Hubertus Okręgowy dwa tysiące dwadzieścia pięć w Jaśle zbliża się do końca. Na scenie Bieszczadzki Bar. Ludzie przybywają na Jasielski Rynek. Impreza do godziny siedemnastej, także jeszcze godzinkę czasu. No i koniec imprezy. Tegoroczny Hubertus Okręgowy dwa tysiące dwadzieścia pięć uważamy za bardzo udany. Pogoda, jak i mieszkańcy dopisali. Miejmy nadzieję, że wydarzenie również za rok zawita do Jasła, bo naprawdę w tym roku przyciągnęło tłumy ludzi, przybyło masa na Jasielski Rynek, niedzielny dzień. Także proszę Państwa, na scenie gwiazda wieczoru i gość specjalny tegorocznego Hubertusa Okręgowego dwa tysiące dwadzieścia pięć w Jaśle, Bieszczadzki Bar, solo na gitarze akustycznej dla mieszkańców Jasła. Niedziela była bardzo udana. Dwie imprezy w Jaśle, Hubertus Okręgowy i piknik przy kościele farnym w Jaśle, no i w okolicach również w Dębowcu. Zakończenie sezonu motocyklowego dwa tysiące dwadzieścia pięć. No i biesiada winarowej. Niestety nie wszędzie dałem rady być, ale relacje będą udostępnione i podpisane. No i serdecznie zapraszam do oglądania fotorelacji i relacji dzisiejszego Hubertusa Okręgowego dwa tysiące dwadzieścia pięć w Jaśle na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice i w imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jasła. Miejmy nadzieję znów za rok na kolejny Hubertus Okręgowy w sezonie dwa tysiące dwadzieścia sześć. Na scenie Bieszczadzki Bar, Szymon Konieczny na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, a już za tydzień w sobotę zawody Hubertusa Stani Huzar w Jaśle. Szymon Konieczny na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Fotorelacja z pikniku przy Kościele Ojców Franciszkanów i z Hubertusa Okręgowego dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Dobry wieczór wszystkim! Darz Bór!
Na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice i do zobaczenia.
Jak pięknie gościć na e, wydarzeniu, które jest świętem nie tylko i myśliwych, ale i również naleśników, nas wspólnych wszystkich tych, którzy opiekują się e, tym nas.
Miłej niedzieli, miłego popołudnia, miłego wieczoru.
Będziesz miał już nic, wypowiesz ostatnie słowo. Kiedy dogasać zacznie myśl, bądź sobą, zawsze bądź sobą.
Ruszysz przed siebie w drogę, jak człowiek stanąć przed Bogiem. Dlatego, bracie, słuchaj nut, gdziekolwiek dziś cię powiodą. Na każdej z życia swego dróg, bądź sobą, zawsze bądź sobą. A wtedy może w grobie. Sobą, zawsze bądź sobą.